Od zarania dziejów ludzkości proroctwa zawsze fascynowały i inspirowały zarówno nadzieję, jak i obawy. W Pismach Świętych, takich jak Biblia, zawarte są proroctwa, które mają dotyczyć przyszłych wydarzeń na całym świecie. Wielu wierzących i badaczy od pokoleń zastanawia się, jakie tajemnice kryją się w tych tekstach i jak mogą one wpłynąć na przyszłość narodów, takich jak Rosja, w globalnym kontekście. Biblia to księga, która odgrywa fundamentalną rolę w kulturze i duchowości milionów ludzi na całym świecie. Oprócz opowieści o historii Izraela i naukach etycznych, zawiera ona także wizję przyszłości, które wielu uważa za przewidywania nadchodzących wydarzeń. Proroctwa biblijne są więc postrzegane jako fragmenty Bożego planu dla świata i ludzkości, co wywołuje ogromne zainteresowanie w kontekście interpretacji ich treści. Czy proroctwa biblijne mogą zawierać wskazówki dotyczące przyszłości Rosji? To pytanie jest przedmiotem licznych debat i badań. Wiele osób wierzy, że niektóre z tych starożytnych zapowiedzi mogą odnosić się pośrednio do Rosji, jako jednej z potężnych sił współczesnego świata. Przyjrzymy się, jak interpretacje biblijne i historyczne mogą rzucić światło na to fascynujące zagadnienie. Biblia nie wspomina Rosji bezpośrednio, ale niektórzy badacze interpretują pewne fragmenty jako aluzję do tego terytorium. Szczególnie w księdze Ezechiela, gdzie pojawiają się odniesienia do Goga i Magoga, tajemniczych postaci i krain, które mogą mieć związek z regionami północnymi. To właśnie ten fragment stał się punktem wyjścia do różnych teorii na temat roli Rosji w kontekście biblijnych proroctw. Od wieków badacze analizują słowa Ezechiela i Apokalipsy, próbując rozszyfrować, kim są Gog i Magog oraz jakie znaczenie mają w kontekście przyszłości narodów. Jedna z teorii sugeruje, że te biblijne nazwy mogą odnosić się do terenów, które dziś kojarzymy z Rosją. Wspomniana Ziemia Północy pojawia się wielokrotnie w kontekście sił wrogich Izraelowi, co wzmacnia tę interpretację. Interpretacja, że Rosja jest ziemią północy, wspomnianą w Biblii, nie jest jednak przyjmowana jednomyślnie. Wielu teologów uważa, że północ i inne geograficzne określenia w Biblii mają symboliczne znaczenie i mogą odnosić się do nieznanych, potężnych sił, które dopiero nadejdą. W tym świetle Rosja mogłaby być jednym z wielu krajów, które odegrają rolę w apokaliptycznych wizjach końca czasów. Aby zrozumieć potencjalne odniesienia do Rosji, należy najpierw pojąć, jak funkcjonują proroctwa biblijne.
Biblia opisuje proroctwa jako objawienia przekazywane przez proroków wybranych przez Boga, aby nieść Jego słowo i przepowiednie dotyczące przyszłości. Proroctwa te obejmują różne aspekty, od ostrzeżeń dla konkretnych narodów, po wizję globalnych konfliktów i ostatecznej harmonii. Prorocy biblijni, jak Ezechiel czy Daniel, są postaciami, które odegrały kluczowe role w przekazywaniu tych boskich przesłań. Ezechiel w szczególności przedstawił wizje apokaliptyczne, w których widział wielkie bitwy i sojusze narodów, co wciąż fascynuje współczesnych teologów i badaczy. Wizje te stały się podstawą dla wielu interpretacji dotyczących przyszłości Rosji i innych krajów. Warto pamiętać, że proroctwa biblijne są często przedstawiane w formie metafor i symboli, co sprawia, że ich interpretacja jest złożona i wieloznaczna. Ostateczne znaczenie tych wizji może być nieznane, a próby ich dekodowania pozostają przedmiotem wielu spekulacji i debat. Jednakże dla niektórych Rosja może być jednym z tych krajów, które odegrają istotną rolę w ostatecznym planie boskim. Jednym z najczęściej dyskutowanych tematów dotyczących przyszłości Rosji w Biblii jest właśnie wzmianka o Gogu i Magogu. W księdze Ezechiela, rozdziały 38 i 39 opisują te postacie jako przywódców ziem północy, którzy mają odegrać kluczową rolę w bitwach czasów ostatecznych. Gog i Magog są przedstawiani jako przeciwnicy Izraela, co wywołuje liczne interpretacje dotyczące współczesnych mocarstw. Tradycyjnie przyjmuje się, że Gog jest władcą ziemi Magog, co jest symbolem ogromnej siły i zagrożenia dla innych narodów. Wspomnienia o tym potężnym przywódcy prowokują pytania, czy może to być aluzja do Rosji jako jednego z najpotężniejszych krajów na północ od Izraela. Według niektórych teologów Ezechiel przewidział sojusze wojskowe i potęgi, które zjednoczą się w przyszłości przeciwko wybranym przez Boga narodom. W Apokalipsie Gog i Magog pojawiają się ponownie, co wzmacnia teorię, że są to symbole potęg militarnych, które będą próbowały zniszczyć lud Boży w ostatecznej bitwie. Rosja, jako kraj z dużym potencjałem militarnym i geograficznie położona na północy, jest często rozważana jako współczesny odpowiednik tych starożytnych postaci. Chociaż to tylko hipoteza, interpretacja ta znajduje wielu zwolenników. W księdze Ezechiela, szczególnie w rozdziałach 38 i 39, Prorok opisuje wielką bitwę w czasach ostatecznych, w której Gog, władca Magog, poprowadzi sojusz narodów przeciwko Izraelowi. Ezechiel przedstawia ten konflikt jako coś, co wymaga bezpośredniej interwencji Boga, który chroni swój lud i niszczy najeźdźców. Ta wizja przyciąga uwagę wielu interpretatorów, którzy próbują zrozumieć, jakie narody mogą brać w niej udział. Przez wiele stuleci badacze zastanawiali się, kim dokładnie jest Gog i co symbolizuje Magog. Jedna z popularnych interpretacji wskazuje, że może to być nawiązanie do wielkiego narodu położonego na północ od Izraela, co w kontekście geograficznym przywodzi na myśl współczesną Rosję. Ezechiel mówi także o sojusznikach Goga, co niektórzy uważają za prorocze wskazanie na możliwe koalicje wojskowe, które pojawią się w przyszłości. Warto zaznaczyć, że dla wielu osób ta wizja jest symbolem większego konfliktu pomiędzy siłami dobra i zła, który ma miejsce na płaszczyźnie duchowej, a nie tylko politycznej. Proroctwo Ezechiela przypomina, że Bóg interweniuje na korzyść swoich wyznawców, co jest przesłaniem nadziei w obliczu globalnych zagrożeń. Bez względu na interpretację, ta wizja jest uznawana za jeden z kluczowych fragmentów dotyczących czasów ostatecznych. W Księdze Apokalipsy w rozdziale 20 Gog i Magog pojawiają się ponownie, tym razem w kontekście wydarzeń końca czasów. Po tysiącletnim okresie pokoju, zgodnie z Apokalipsą, szatan zostanie uwolniony i zgromadzi narody, w tym Gog i Magog, do ostatniej bitwy przeciwko miastu umiłowanemu i świętym. Wizja ta sugeruje konflikt na niespotykaną wcześniej skalę, który będzie miał miejsce przed ostatecznym triumfem dobra nad złem. Pojawienie się Goga i Magoga w kontekście apokaliptycznym sprawia, że niektórzy interpretatorzy przypisują im symboliczne znaczenie. Uważają oni, że są oni reprezentantami potężnych sił ciemności i zła, które ostatecznie spróbują zniszczyć Boży lud. Rosja, jako wielkie mocarstwo, bywa łączona z tymi siłami ze względu na swoje położenie geograficzne oraz wpływy polityczne, zwłaszcza w kontekście napięć międzynarodowych. Niektórzy teologowie sugerują jednak, że proroctwo o Gogu i Magogu jest uniwersalną metaforą dla wszelkich sił zła, które sprzeciwią się Bogu. W tym ujęciu nie chodzi o konkretny kraj, ale o symboliczne przedstawienie zła, które zostanie ostatecznie pokonane. Taka interpretacja pozwala spojrzeć na Rosję jako jeden z wielu potencjalnych elementów tej symboliki, bez przypisywania jej roli głównego antagonistycznego mocarstwa.
Jednym z najważniejszych argumentów, które skłaniają badaczy do łączenia Rosji z proroctwami biblijnymi, jest wzmianka o ziemi północy. W księdze Ezechiela w rozdziale 38 prorok opisuje siły nadciągające z najdalszych krańców północy przeciwko Izraelowi. Ze względu na położenie geograficzne wielu uważa, że chodzi tu właśnie o Rosję, która leży na północ od Izraela. Pojęcie północy w Biblii nie zawsze jednak odnosi się wyłącznie do położenia geograficznego. W niektórych interpretacjach północ symbolizuje źródło zagrożenia i chaosu, skąd przychodzą wrogie siły. Dlatego niektórzy teologowie sugerują, że wzmianka o północy może mieć bardziej metaforyczne znaczenie, odwołujące się do ogólnych niebezpieczeństw i wrogów Bożego ludu, a niekoniecznie do konkretnego kraju. Współczesne interpretacje często jednak łączą północ z Rosją, co może wynikać z obecnej sytuacji geopolitycznej oraz rosnącego wpływu Rosji na arenie międzynarodowej. Dla tych, którzy wierzą, że Biblia przepowiada wydarzenia końca czasów, Rosja może być postrzegana jako potencjalne źródło zagrożenia w nadchodzących latach. Tym samym wzmianka o północy nabiera szczególnego znaczenia. Księga Ezechiela nie tylko wspomina o Gogu i Magogu, ale także wymienia sojuszników, którzy mają stanąć po ich stronie w nadchodzącym konflikcie. Wśród wymienionych narodów pojawiają się Persja, obecnie Iran, Kusz, Etiopia oraz Put, Libia. Te kraje tworzą z Goga swoistą koalicję, która ma podjąć próbę najazdu na Izrael. Wiele osób zastanawia się, czy współczesne sojusze Rosji mogą stanowić echo tej biblijnej przepowiedni. Obecne relacje Rosji z niektórymi państwami Bliskiego Wschodu i Afryki mogą wydawać się analogiczne do tej wizji sojuszy. Iran, który tradycyjnie utożsamiany jest z Persją, utrzymuje bliskie stosunki z Rosją, a obie te potęgi mają znaczący wpływ na sytuację polityczną w regionie. Dla niektórych teologów jest to dowód na możliwość realizacji biblijnych proroctw w obecnych czasach. Chociaż te analogie są interesujące, wielu badaczy przestrzega przed dosłowną interpretacją starożytnych tekstów w odniesieniu do współczesnej polityki. Koalicje wymienione w Biblii mogą być odzwierciedleniem dawnych rywalizacji i wrogów Izraela, a nie prognozą obecnych relacji międzynarodowych.
Mimo to wzmianki o sojuszach pozostają istotnym elementem, który przyciąga uwagę badaczy biblijnych i politycznych. Okres Związku Radzieckiego był czasem wielkich prześladowań religijnych oraz propagowania ateizmu, co wpłynęło na postrzeganie Rosji jako narodu sprzeciwiającego się wartościom biblijnym. W czasach sowieckich religia była tłumiona, a wierzący byli często prześladowani. Dla niektórych interpretatorów ten czas jest dowodem na to, że Rosja jako potęga mogła odgrywać rolę antybohatera w boskim planie. W oczach wielu chrześcijan Zachodu Związek Radziecki był swego rodzaju antytezą chrześcijańskich wartości, co dodatkowo wzmacniało interpretację proroctw biblijnych, które widziały w Rosji potencjalnego przeciwnika Bożego ludu. Rządy ateistyczne były postrzegane jako odwrócenie się od Boga i jako element ciemności, który może być związany z proroctwami o czasach ostatecznych. Dziś, chociaż Rosja przeszła wiele zmian, jej historia i wpływ sowieckiej ideologii nadal pozostawiają ślad w interpretacjach biblijnych. Chociaż Związek Radziecki już nie istnieje, wielu ludzi wierzy, że duch ateizmu i represji wobec religii, które miały miejsce w tamtym czasie, mogą mieć znaczenie w kontekście biblijnych proroctw o ostatecznym konflikcie. W ostatnich latach obserwujemy w Rosji wyraźny wzrost zainteresowania chrześcijaństwem prawosławnym. Kościół prawosławny w Rosji ponownie stał się ważnym elementem tożsamości narodowej i kulturowej, a jego wpływ rośnie wraz z poparciem ze strony władz. To duchowe odrodzenie w połączeniu z historycznymi korzeniami chrześcijańskimi wzbudza zainteresowanie teologów badających możliwe proroctwa dotyczące przyszłości Rosji. Niektórzy interpretatorzy widzą w tym powrocie do chrześcijaństwa znak, że Rosja może odegrać pozytywną rolę w czasach ostatecznych, być może jako naród, który powróci do Boga i przyczyni się do wypełnienia jego planu. Biblia często opisuje przemiany duchowe narodów jako ważny element Bożych proroctw, co sprawia, że odrodzenie duchowe Rosji może być postrzegane jako istotny aspekt końcowych wydarzeń. Jednak nie wszyscy zgadzają się z takim optymistycznym spojrzeniem. Są tacy, którzy uważają, że wzrost roli Kościoła w Rosji jest jedynie narzędziem politycznym, a nie rzeczywistym duchowym odrodzeniem. Pomimo różnic w interpretacjach, wzrost religijności w Rosji z pewnością stanowi interesujący rozwój, który dodaje kolejny wymiar do debaty nad proroctwami dotyczącymi tej potężnej nacji. Współczesna Rosja, podobnie jak w przeszłości, Odgrywa istotną rolę w polityce międzynarodowej, angażując się w różnorodne konflikty oraz wspierając sojusze strategiczne. Działania Rosji na Bliskim Wschodzie i jej wsparcie dla niektórych reżimów w regionie budzą zainteresowanie teologów i politologów badających proroctwa. W kontekście biblijnych wizji czasów ostatecznych, które przewidują zaangażowanie mocarstw w decydujące konflikty, wpływ Rosji na arenie międzynarodowej może być interpretowany jako spełnienie pewnych aspektów tych przepowiedni. Wiele osób dostrzega w interwencjach Rosji echo biblijnych proroctw dotyczących sojuszy i walk o kontrolę nad kluczowymi terytoriami. Niektórzy teolodzy sugerują, że współczesne działania Rosji mogą być zwiastunem nadchodzących wydarzeń przepowiedzianych w Biblii, w których to potężne narody będą miały wpływ na losy Izraela i całego świata. W tym kontekście każdy ruch Rosji na arenie międzynarodowej wywołuje spekulacje i debaty na temat jego znaczenia w planie Bożym. Pomimo że nie ma jednoznacznego konsensusu, wpływ Rosji na sprawy międzynarodowe nadal jest przedmiotem intensywnych badań i interpretacji. Wzrost napięć na arenie międzynarodowej i zaangażowanie Rosji w konflikty zbrojne mogą być postrzegane jako znaki czasów ostatecznych, co sprawia, że kraj ten staje się istotnym obiektem analizy biblijnych interpretacji geopolitycznych. Na podstawie interpretacji tekstów biblijnych można rozważać kilka scenariuszy dotyczących przyszłości Rosji. Pierwszym z nich jest scenariusz, w którym Rosja poprowadzi koalicję narodów przeciwko Izraelowi, zgodnie z proroctwem Ezechiela o Gogu i Magogu. W tym scenariuszu Rosja stałaby się kluczowym graczem w apokaliptycznym konflikcie, w którym Bóg miałby interweniować, aby ochronić swój lud. Drugi scenariusz sugeruje, że Rosja może mieć rolę symboliczną, będąc częścią szerokiej koalicji sił przeciwnych Bożemu ludowi. W takim przypadku identyfikacja narodowa byłaby mniej istotna niż rola Rosji jako przedstawiciela sił sprzeciwiających się Bożym planom. Ten scenariusz skupia się bardziej na duchowej walce pomiędzy dobrem a złem niż na konkretnym zaangażowaniu militarnym. Trzeci możliwy scenariusz zakłada, że Rosja przeżyje duchową transformację i powróci do swoich chrześcijańskich korzeni, stając się pozytywną siłą w realizacji Bożego planu. W tym ujęciu Rosja, podobnie jak inne narody, mogłaby doświadczyć odrodzenia duchowego, które przygotuje ją na nadchodzące wydarzenia czasów ostatecznych.
Każdy z tych scenariuszy jest przedmiotem intensywnych rozważań teologicznych i spekulacji. Aby zrozumieć potencjalne znaczenie Rosji w proroctwach biblijnych, warto przyjrzeć się jej relacjom z krajami, które odgrywają kluczowe role w Biblii. Rosja utrzymuje strategiczne sojusze z kilkoma krajami Bliskiego Wschodu, w tym z Iranem, który w Biblii jest utożsamiany z Persją. Tego rodzaju powiązania stwarzają możliwość spełnienia proroctw o wielkiej koalicji narodów przeciwko Izraelowi. Sojusz Rosji z Iranem, a także jej wpływy w Syrii wzmacniają teorię, że Rosja może być częścią proroczej wizji Goga i Magoga, która zakłada utworzenie sojuszu narodów przeciwko Izraelowi w czasach ostatecznych. Wzmianka o takich koalicjach w Biblii sprawia, że współczesne sojusze zyskują dodatkowy wymiar w interpretacjach biblijnych. Niektórzy badacze podkreślają, że proroctwa biblijne nie muszą odnosić się dosłownie do współczesnych państw, a raczej symbolizować uniwersalne siły i sojusze przeciwników Bożego ludu. Niemniej jednak obecne relacje międzynarodowe Rosji z krajami biblijnymi, jak Iran i Syria, stanowią interesujący punkt odniesienia dla osób badających proroctwa biblijne w kontekście geopolitycznym. Dla wierzących proroctwa biblijne są wezwaniem do duchowej czujności i przygotowania na wydarzenia czasów ostatecznych. Chociaż nie jest pewne, jakie dokładnie role odegrają poszczególne narody, w tym Rosja, Biblia podkreśla, że wszyscy powinni być gotowi na nadchodzące zmiany i żyć zgodnie z Bożymi zasadami. To wezwanie do czujności jest szczególnie ważne w kontekście niepewności współczesnego świata. Wielu wierzących widzi w proroctwach przypomnienie o potrzebie duchowej gotowości i zaufania Bożemu planowi, bez względu na to, jak trudne mogą być nadchodzące wydarzenia. Interpretacja proroctw jako wezwania do przygotowania duchowego daje nadzieję i poczucie celu, nawet w obliczu potencjalnych konfliktów i wyzwań globalnych. W perspektywie duchowej przygotowanie na czasy ostateczne oznacza nie tylko czujność, ale także życie zgodnie z Bożymi wartościami, co może stanowić inspirację dla osób niezależnie od narodowości. Dlatego refleksja nad proroctwami biblijnymi jest nie tylko analizą przyszłości, ale również przypomnieniem o konieczności moralnej i duchowej gotowości. Przyszłość Rosji według Biblii pozostaje tematem pełnym interpretacji i spekulacji, ale jedno jest pewne. Proroctwa biblijne zawierają przesłanie nadziei i odkupienia. Bez względu na to, jaką rolę odegra Rosja w proroctwach, Biblia przekazuje obietnicę, że Boży plan doprowadzi do ostatecznego zwycięstwa dobra nad złem.
Ta perspektywa daje nadzieję i pokój dla tych, którzy ufają Bożemu przewodnictwu. W czasach niepewności proroctwa teologiczne przypominają, że nawet w obliczu potencjalnych trudności Bóg ma plan dla ludzkości, w którym miłość i sprawiedliwość ostatecznie zatriumfują. Nadzieja zawarta w tych proroctwach ma na celu dodanie otuchy i motywację do wiary, niezależnie od narodowości i sytuacji geopolitycznej. W końcowej analizie refleksja nad proroctwami dotyczącymi Rosji oraz innych narodów zaprasza do spojrzenia na świat z perspektywy duchowej, w której miłość i nadzieja są ważniejsze niż konflikty i podziały. Przesłanie to jest przypomnieniem o boskim celu i ostatecznym planie zbawienia, który obejmuje wszystkie narody.